Cześć! Dzisiaj w poradniku pokażemy Wam, jak do Tigera Hiley dziesięć albo Hiley dziewięć zamontować y, amortyzator skrętu, aby podczas szybkiej jazdy nie złapać shimy. Wiecie, jak tam Wam kierownica lata i łapiecie glebę. Y, to, co jest w zestawie, to dwa płaskowniki, które montują właśnie amortyzator skrętu do podestu, jak i do łącznika um, wahaczy. Mamy oczywiście sam amortyzator skrętu i zestaw śrub, które umożliwią nam przymocowanie tego właśnie do hulajnogi. To, czego potrzebujemy, to fajnie by było mieć ostre wiertło, którym zrobimy niestety dziury w, w gumie, która jest antypoślizgowa, i potrzebujemy zestaw imbusów od trójki do piątki. Pierwsza rzecz, jaką trzeba wykonać, to trzeba zerwać w tym miejscu gumę i odkręcić te trzy śruby. W tej gumie wyczuwamy, gdzie mamy otwory pod spodem i przebijamy je wiertłem. W wcześniej przygotowane otwory teraz będziemy wkręcać ten oto płaskownik przy wykorzystaniu następujących śrub. Jedna ta dłuższa ze srebrnych oraz te dwie czarne. Musimy użyć odrobinę więcej siły, aby przebić się przez gumę i wkręcić się w gwint. Proszę się nie martwić, wkręcając tutaj śruby, w baterię się nie wkręcimy. Oczywiście nie przykręcamy śruby żadnej na maksa, póki nie nacelujemy sobie wszystkich. Przykręcamy śruby mocno, jednakowoż z wyczuciem. Dalej zamontujemy ten płaskownik na łącznik wahaczy. Najpierw musimy wykręcić tą śrubę, a następnie śrubę, która służy jako kontra głównej śruby mocującej kolumnę. Teraz bierzemy nasz płaskownik i pobieramy najdłuższą śrubę i tą trochę krótszą, która nam została. Tą krótszą wkręcamy od frontu, tą dłuższą natomiast w miejsce starej kontry. Ponownie przekręcamy mocno, lecz z wyczuciem. Następnie pobieramy te dwie tuleje, które są identyczne, więc się nie pomylimy, i montujemy je w sposób następujący. Tą od strony zewnętrznej, tym dłuższym elementem, a to od góry, tym dłuższym elementem. Pobieramy dalej te dwie śruby i blokujemy sobie te tuleje, aby nam nie wypadły. Oczywiście za chwilę sobie to skręcimy na stałe. Dalej pobieramy amortyzator skrętu Tą część montujemy od zewnątrz, a dalej tą obejmę na sam amortyzator. Ok. Teraz bierzemy dwie pozostałe śruby i wkręcamy wolne miejsce w tulei. Ok. Teraz jako ostatnią rzecz przykręcamy tą obejmę do samego amortyzatora skrętu. I bardzo istotne jest to, aby przykręcić go na właściwej odległości, ponieważ będzie to regulować nasz kąt skrętu zarówno w prawo, jak i w lewo. I jeśli skręcimy go źle, no nie będziemy w stanie równo skręcać. Na przykład jeśli przykręcę go w tej pozycji, że w prawo skręcam bardzo, natomiast w lewo prawie wcale. Dlatego polecamy ustawić to mniej więcej w takiej odległości. Oczywiście popróbować, czy na pewno równo skręcamy, ale to jest dobra pozycja do zaczęcia regulacji. Regulacja tego amortyzatora samego w sobie już polega dalej tylko na przekręcaniu tego pokrętła. Przekręcając w stronę plusa, będziemy robić coraz silniejszą amortyzację, że prawie nie będziemy w stanie ruszyć kierownicą, a z kolei lecąc w stronę minusa sprawimy, że jakbyśmy tego amortyzatora tak naprawdę nie mieli. Dzięki za obejrzenie, ja jestem Dawid. Siema.